Oczywiście informuję, żeby nie kopiować tej muzyki na żadne inne filmiki na YouTubie, bo oczywiście głosi report. No, tak więc zapraszam do słuchania muzyki. Dużo pucharków mam, przed chwilą wydropiłem Leona i wreszcie legendę ja mam, wreszcie legendę ja mam. Idę na zadymę, bo dużo pucharków mam, nie schodami, tylko se rangę wbiję i to wszystko ma być 30 ranga. Zmieniam na Leona, z Leona na Gina, bo ja mam zadanie i wbiję 500 żetonów. Mam Brawl, oczywiście z wykrzyknikiem. Dobra, mam Brawla i czekam, aż się runda rozpo. Idę na zadymę, bo dużo pucharków mam, nie szkoda mi ich. Wbiję sobie rangę, wbiję sobie rangę. Easy to był winner, czas znowu wrócić na starcie, bo zadanie mam oczywiście znowu Leona Reja. Dobra, już skończyłem, czas wrócić tam. Idę na zadymę, bo dużo pucharków mam i nie szkoda mi ich, bo rangę sobie wbiję ja. Oczywiście dziękuję za posłuchanie mojej muzyki. Dziękuję i proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję.